Witam wszystkich na moim kanale. jedenasty odcinek serii Batman. Dzisiaj sobie przejdziemy od razu tutaj, bez zbędnego gadania. Dodatkowy odcinek taki dostaniecie, ponieważ mam ochotę sobie pograć, a jak mam ochotę sobie pograć, to przy okazji sobie nagram odcinek nowy. Yy, statystyki z poprzedniego odcinka. Yy, oczywiście wejdziemy w ustawienia dźwięku i tą muzykę trochę też ściszę i minimalnie dialogi, ale efekty, efekty chyba nie muszą być aż tak, yy, tak bardzo. Ja chciałbym je słyszeć, ale nie chciałbym, żeby one przeszkadzały w grze. Podgłośniłem trochę mikrofon, yy, więc zobaczymy, może będzie trochę lepiej działał, ale nie wiem teraz, czy nie będzie wychwytywał tych wszystkich dźwięków i nie będzie echa i albo jakichś pisków, jak będą jakieś dialogi, że będą dźwięki, głosy się na siebie nachodzić i po prostu będzie piszczeć. Chciałbym to sprawdzić. Jeżeli będzie tak, będą takie efekty w ten mikrofon, postaram się zmontować ten film, żeby usunąć, usunąć te elementy, które po prostu są, nie będą komfortowe do oglądania. Dobra, przejdźmy sobie do gry. No, tak jak myślałem, skończyliśmy tu, gdzie ostatnio.
Surprise! You know, Bats, I always thought there was a spark between us. <laughs> Well, now there is.
No, myślałem, że zaczniemy po tej walce.
I know, I know, you're shocked. <laughs> Come and get me, Bats. I double dare ya. Why don't you just go get a gun and shoot the stupid bat? <laughs> Oh, you okay down there? Hey, B-Man, go easy on my boys. Ow, that looks like it hurt.
Don't let him hit you, you idiot!
That's not fair, Bat Brain. Little hint, boys, keep away from the fist.
No, się schował. No i do niego.
Hey, B-Man, go easy on my boy!
Ale za, zasięg ma do, do skoku ten Batman. <laughs> Czyli całą planszę praktycznie chciał do niego doskoczyć.
Was that as easy as it looked? Huh. Well, it won't be so easy trying to catch me. Mwah!
Okej. Ostatnio skończyliśmy w tym miejscu. Sprawdźmy, czy nie ma tu znajdziek. Nie, to się nie otwiera. Tutaj mamy znajdźkę.
Taped patient evaluation five. Victor is not responding well to treatment.
Mm, tą postać już wam pokazywałem, charakteryzację.
Victor, yesterday we spoke about the people you killed.
To chyba, chyba nie muszę po raz kolejny.
Ah, the zombies.
Ewentualnie jak następną znajdę, to pokażę
They are all people, Victor.
They are zombies.
jeszcze raz. Nie, nie marnujmy czasu.
Tediously shuffling through the daily grind, waiting for someone to liberate them.
Lećmy dalej. Aha, tu miałem, pamiętam to zeskanować jeszcze.
You mean kill them. The police report states that you've murdered, or liberated, if you like, twenty young women in the last three months.
No, to chyba nie będzie nic do skanowania.
Each had her throat slit and was left posed.
Dla pewności kliknę.
They were all lucky to be chosen to receive my gift.
I doubt they would agree with you.
Really? How about you, Nurse Cassidy?
Okej, no a gdzie ja mam teraz iść? Tam jest prąd.
As you take the elevator to your apartment each night, open the six locks to apartment four thirty-three. Remember you forgot to buy your cat food?
O, dobra.
Again?
How do you know where I...
As you sit down on your favorite red chair, cat on lap, just waiting for something to happen. I can make it happen, Sarah. I am your salvation.
Patient pacification system deactivated.
Okej. Teraz możemy zejść na dół. Teraz tu się te cele pootwierały. Chyba. I tu powinna być, pamiętam, jakaś znajdźka w którejś. Jak dobrze pamiętam. Bo próbowałem przechodzić jeszcze kilka razy tą grę, ale nigdy nie, nie, nie mogłem jej tak dokończyć, tylko tam za pierwszym razem, jak ją przeszedłem na sto procent. Yy... I dużo rzeczy zapomniałem po prostu. Do tego momentu przeważnie już nie dochodziłem. Dobra, bo ja tu gadam, sobie biegam w kółko cały czas. A musimy... Musimy gdzie iść.
Chyba się wydostać. Ale biegnijmy jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj jest jeden przeciwnik. No, na kopa poszedł. Właśnie, znajdźka, znajdźka.
I thought I made them easy to find. I guess not.
No tak mi się coś kojarzy, że w którejś... O, jest. W którejś cel była znajdźka.
You are beginning to impress me, Batman. You may still reach a level just below my genius one day.
No, wejdźmy jeszcze sobie. Tutaj jeszcze nie byłem. Zatrzymaj Harley Quinn. Ale nie, nie pokazuje mi, w którą stronę mam iść. Tutaj nie byłem, więc wejdźmy jeszcze tutaj, zobaczmy, co jest. Mhm, no tam jest jakieś większe pomieszczenie, więc pójdźmy, sprawdźmy sobie coś w tym mniejszym pomieszczeniu. Okej.
Look who's finally turned up, the Dark Knight himself. How's it hanging, Bats? Got a little problemo for you. See those two guards over there?
Mm.
I know, shocking. How you gonna save them?
Pamiętam, że tu też jest na czas.
No fair, that's cheating, Bats. Time to turn up the pressure. Two minutes. Where can I get me one of those? Great job, Bats. Power's off below old Louis Green. Question is, can you get him down before it comes back on?
Yy, jeszcze, jeszcze gdzieś, jeszcze gdzieś, pamiętam. Czy, czy tylko ich odciąć?
Better hurry. Things are heating up. Three, two, one. Time for me to go, Bats. I'll miss you. Not. Oh, and now you have only thirty seconds to get out.
Bye-bye.
We're trapped. She's locked us in with a bomb.
Czwarty poziom trudności. O, znaczy jak szybciutko. Od razu.
Quick, get out! Move it! Get out of here, now! Oh, I thought we were both gonna die in there.
You're safe now.
You going after that crazy witch? I saw her heading out of the door as we got out of the room.
She won't get away. I'll stop her and then her boyfriend.
Good. Listen, I'll go try and get the ventilation system working. If you find her, don't go easy on her. From me.
You're expecting congratulations?
No i uwolnieni.
Come on, try and catch.
Did you see him back there?
A, jest znajdźka następna.
Patient's name is Victor Zsasz. For the record, the patient has transferred from Doctor Cassidy, who is on leave after the incident last week.
Okej, no powiedziałem, że pokażę następnym razem, jak będzie jego historia i tak dalej. Więc pokażę jeszcze raz.
Hello, Victor. Please take a seat.
Dobra.
Guards, you can leave us.
Sorry, Doctor. Warden's orders.
O, dwa nowe życiorysy.
I can't leave you alone with him.
I understand.
Brzuchomówca
Hello, Victor. How are you feeling today? Victor, I can't help you if you don't speak.
Depressed.
i człowiek kalendarz.
Does that help you? Can you get into my mind, Doctor?
Why depressed?
I'm just thinking about the one that got away.
Dobra, pokazane.
The one I chose.
No, tak jak już mówiłem w, tam w poprzednim filmie, chyba że to było akurat
I needed the mark. I
What was that thing he used?
w momencie, jak mi się ten dźwięk nie nagrywał z mikrofonu.
No idea. He saved our lives. That's all I need to know.
Możecie sobie zatrzymać ten film yy, i tam przeczytać tą yy, charakteryzację tych postaci. No bo chyba nie będziemy marnować czasu po prostu tutaj na czytanie. Jesteście po to chyba, żeby tu coś obejrzeć, a nie czytać, prawda? Dobra, tu chyba wszystko. A, no, no dobra, dodajmy sobie. Wcześniej dałem życie, teraz sobie bataranga. Eee, chyba tą automatyczny sobie wezmę. A nie, to już mam. Zwiększa efektywność zasięg, zwiększa moc. Weźmy sobie ten zasięg, bo chyba łatwiej będzie się do znajdziek dostawać. No, no z tą z mocą, że łatwiej się łamie, to, to można sobie poradzić, nie? Można kilka prób, prób tak naprawdę zrobić i dostaniesz ten sam efekt. Dobra. E, tu jest wyjście. Aha, dobra, zobaczmy może, czy tutaj jeszcze przypadkiem się nie odblokowało.
I kabel idzie gdzieś tam. To jak się tam dostać, żeby to odblokować? Aha, teraz chyba się to nie dostaniemy. O ile w ogóle się to dostaniemy. To jest pytanie teraz, czy to nie będzie już na stałe zablokowane. Oni, oni niby coś tu próbują naprawić. Nie no, chyba będzie otwarte, bo tu weszliśmy, mieliśmy misję na czas, nie mieliśmy nawet czasu tego zbadać, musieliśmy od razu wejść. Na pewno udostępnię później to. Dobra, lecimy dalej. A, przeciwnik nowy.
Looking for little old me, B-Man?
No, no, z pewnością musimy wrócić.
Come on, keep up. You getting tired? Let me give you a little help. You're right on target, Bat Brain.
Otworzyli nam drzwi. Coś podejrzane, prawda? Że tak po prostu nam drzwi otworzyli. Zobaczmy sobie, co jest w tym pomieszczeniu. Pewnie jakieś znajdźki. A może nie? Zielona mila i central, centralna straż.
What kind of dumbass are you? I'm over here.
Centrala straży. Drzwi zamknięte. U. Szkoda. Okej, no to musimy iść tam. A, albo tu.
Ooh, you're getting warmer. That's right, B-Man, you're getting closer. Ooh, you're getting warmer.
Tam jest znajdźka. To jest z pewnością znajdźka. Wszystkie takie nietypowe elementy w tej grze to są znajdźki. Wystarczy po prostu porządnie się rozglądać i to się zauważy, choć pewnie już zwróciliście nieraz uwagę, że jakaś znajdźka gdzieś jest, a ja tego nie zauważyłem. Tak chyba ma każdy. Więc, więc nie będziemy się czepiać, prawda?
Następna znajdźka.
Victor has been more subdued recently.
Znowu pancerz.
Response to medication has been poor.
No chyba już trzy, trzy, nie, nie muszę trzeci raz pokazywać całej postaci.
Hello, Victor. Is there anything you'd like to talk about today? Victor! This is going nowhere. Guard!
Tym bardziej, że już trzeci, trzecią znajdźkę mamy w jednym odcinku jednej postaci.
Get him out of here!
Hear me? He's got a knife! Ah! Get a trank in him! Get a trank in him!
Aha, a nie, ja, nie, ja jeszcze nie chcę tu wchodzić.
Ah! He's on Bill! He's cutting him! Get him off! Get him off! We need help here!
No i następna. <laughs> I, i jak ja mam go tam sięgnąć? A myślałem, że Joker się pojawi w ekranie. Dobra, tutaj tutaj zebrane, tutaj jest tak. No dobra, i przejdź tutaj, zobaczmy, co jeszcze tutaj jest. Już pewnie tutaj mam iść. Tak, tak. <clears throat>
Here he comes, Mister J!
Excellent. I'll leave it to you then, my dear.
Get him!
To jest taki bosik w cudzysłowie. <laughs> Masz przeciwników.
What hit me?
Ooh, that's gonna hurt.
No i czemu no klikałem to w...
You hit like an old man!
na zakończenie?
You want some of this?
No. No. Nie wiem, czas, czasem mi te guziki nie łapią. Znaczy nie, że nie, nie guziki, tylko po prostu gra nie odczytuje tego, że klikam.
Let's turn up the heat. Anyone for fried Bat Wings?
Don't let him hit you, you idiot! Oh, gotta stick this through your...
Gonna beat the crap out of you. This hurt. That's gonna hurt. Yuck.
Dobre kombo. szesnaście.
He's done it again!
Chociaż pe- na pewno mogło być lepiej.
I don't believe it! I'm on my way now.
Oops, change of plans, kiddo.
Nie, nie, nie. Dobra, zaraz powiem.
But I tried my best!
Sorry, but there is no prize for second place. I'm afraid you're off the party list. Better luck next time. <laughs>
No! <laughs> Die, you big ugly bat! Hey, hands off the merchandise!
Hmm?
That's my party list!
Quiet. Why the smiles next to certain names?
You're the detective, you tell me! Huh?
Get in.
Yeah. You won't find Mister J. He's in the secret lab in the gardens and... Oh, crap!
Yep, I know.
Damn. Well, he'll get me out. You'll see. Yeah. You'll see.
Eee, zwróciliście uwagę, że jak tutaj w...
Oracle, I'm done.
Mm,
Harley is <laughs> subdued, and I have her print scanned.
So you can find the secret lab in the gardens.
Yes. Harley's been everywhere on the island, so I'm calibrating the scanner to only show prints that have traces of chlorophyll.
Okay, listen, be careful. I rerouted a Wayne Tech satellite to show thermal scans of the island. The gardens are showing up hot. Something bad is happening there.
mm, zauważyliście to, że <clears throat> jak w czasie normalnej rozgrywki, jak sobie tutaj biegam i gadam z jakimiś postaciami, to te postacie słychać normalnie, ale jak są te cutscenki, to strasznie cicho słychać te postacie, prawda? Eee, to jest trzy, aha, to jest numer tylko, ale to jest z pewnością znajdźka. Mister Freeze.
A jeszcze dwie twarze. Oszpecona lewa strona twarzy. Okej. To wszystkie. Dobra, myślę, że zbadamy sobie jeszcze tutaj ten obszar. Mapę chcę. O, zbadamy sobie ten obszar i yy, zakończymy sobie odcinek. Zróbmy jeszcze kółko. To są szczęki. Mapa elegancka.
You do know how to read a map, don't you, detective?
A, czyli to jest jeszcze jedna znajdźka, ale to pewnie na, nade mną w tym pomieszczeniu. A tutaj jest.
Victor has been in isolation since the attack on Zagar last week. As I wait for him to be brought up to me, I have had time to review his notes.
No i praktycznie wszystkie znajdźki pana Sarza, Sasz, yy, znaleźliśmy podczas innego odcinka, poza pierwszą, którą znaleźliśmy wcześniej.
I am increasingly worried he cannot be cured. He has no empathy for his victims. Deep down, I believe he views all of us as potential victims.
O, dobra.
Doc, are you okay?
What's happening?
It's Zsasz. He broke out of isolation. He's gone.
Nie, chyba weźmiemy sobie, że dwie
Oh, God!
Don't worry, Doc.
osoby możemy naraz.
You're in the safest place. He's definitely left the island.
Of course, but someone needs to alert the authorities. He'll need to kill again. Do you understand me? Needs to.
No ale pewnie i tak jak wejdę do gry, to i tak pewnie będę musiał od nowa zrobić te, bo się wczyta od razu po walce.
Oh, no. He's gone after Doctor Cassidy.
Więc pewnie będę musiał przyjść tu jeszcze po mapę.
Sarah, it's Gretchen.
Więc chyba zakończymy sobie w tym miejscu.
Listen to me.
For the love of... Hold on, there's someone at the door.
Sarah, do not answer the door.
Mm, no tak, dokładnie.
Can you hear me?
Dokładnie zakończymy sobie w tym miejscu. Przejdziemy jeszcze do menu, zobaczymy, ile rzeczy zdobyliśmy podczas tego odcinka. dziesięć znajdziek, dwie modyfikacje, dwa levele wbiliśmy. Nieźle. Nie pamiętam, ile mieliśmy życiorysów, ale też kilka i trzy procent gry więcej. Więc całkiem sympatycznie. Okej, no to na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy, czy lepiej mnie słychać. Bo mówię, ja na filmikach słyszę się w mo- niektórych momentach bardzo dobrze, a po wyrenderowaniu i odsłuchu tego na YouTubie jest tak, ech, bym powiedział. <laughs> Więc dajcie znać w komentarzach, czy dobrze, dobrze mnie słychać. Ja wiem, że muszę jeszcze popracować trochę nad tym mikrofonem. Postaram się kupić sobie nowy mikrofon, taki, żeby nie wychwytywał dźwięków innych.
Żebym mógł swobodnie grać na tych słuchawkach i z mikrofonem, bo mówię, teraz to jest masakra, masakra po prostu. Dźwięk jest zbyt blisko usadzony odbiorników chyba w środku po prostu i no wychwytuje wszystko, wszystko te dźwięki, a przy dialogach jest najgorzej, ale jak jest tak na maksa ustawione, że miałbym go na maksa włączonego, to nawet postacie, które w tle coś tam mówią, aktywują ten mikrofon i wtedy po prostu wszystko słychać, nie? Więc muszę, będę musiał kupić sobie ten nowy mikrofon, ale to za jakiś czas. Dobra, dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku, do zobaczenia, cześć.